Witam... Nie, to się... Witam was wszystkich z tej strony Leśnik1337 i dzisiaj witam was w już siódmym odcinku Plantsy kontra Zombiesy i chyba nie siódmym, kurde, jaki to był odcinek? Dobra. Czwartym już odcinku Plantsy kontra Zombiesy. My dzisiaj, jako że ostatnio mój montażysta powiedział, że jeszcze raz tak zrobię, to mnie zabije i że muszę skrócić trochę format, pokażę wam mniej więcej, co udało mi się uzyskać przez ostatnie 2-3 poziomy i zaczniemy już od zupełnie nowego rozdziału, gdzie można powiedzieć, że będzie całkiem mokro. Zapraszam. Więc w ostatnim poziomie, przedostatnim dostaliśmy niesamowitą notkę, a w następnym poziomie jest minigra, której towarzyszy nam sam w sobie M&M's.
Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Stefan Uniwersum. Chciałbym was bardzo serdecznie zaprosić na nową grupę Facebook mojego przyjaciela, Puszczalscy Leśnika 1337. Jest to fanpage dla fanów kanału YouTube. Wbijaj już teraz.
I w taki oto sposób pokonaliśmy już cały rozdział nocny i przy okazji zdobyliśmy pierwszą, najważniejszą rzecz na rozdział dzienny, ale tym razem gdzie indziej. Tym razem na pływalni miejskiej w wodzie. Ten odcinek sponsorowany jest przez Herbapol. Wspaniała firma. Arbuz.
Tak jak będzie woda, to ja teraz wodę wypiję z sokiem. O. Dobra. Prezes, tfu, ambasador znowu się pojawił. Wygląda na to, że zombie dają ci atakowanie w twój przedni kilometr. Teraz próbują zaatakować twój tylny kilometr. A na górze tego nie możesz używać grzybów, bo śpią podczas dnia. No to chuj, tyle z tej strategii ze słońcem. To nie jest po prostu Dandeusz. Dobra, co my tu mamy? Jakiegoś z żabą tutaj. Żaba, tuba, zombie. I reszta normalna. Tu jakieś drabiny postawili, skurwysyny. Ale rzeczywiście nie można grzybów wybrać. Lilię można wybrać, to zakładam, że to będzie bardzo potrzebne. To zrobimy tak, tak. Tak, tak, tak. I patatominę. I to powinno wystarczyć. O cholera. To powinno wystarczyć. Startujemy klasycznie. Sadzimy wszystkie słoneczniki i zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Czym tak bardzo różnią się te poziomy.
The zombies are coming. Brains.
Tego nie będę zatrzymywał, typowo. Nie mam po co. W sumie położę już jedną lilię, bo nie wiem, ile one się... A, one się bardzo szybko odnawiają, to nie muszę się o to martwić nawet.
Brains.
Możemy tutaj ciach, ciach zrobić. O, to jest ta muzyka. Pamiętam, Eminem kiedyś nagrywał piosenkę pod ten beat. Takich to wiele bitów, bo mało to jest wiadome, ale jedną z inspiracji Eminema było właśnie Plants kontra Zombies. Jest bardzo mało wiadome, ale jest to fascynujące, że taka znana osoba tak naprawdę... O czym myśleliście, że była ósma mila? Ósma mila była o tym, Że przeszedł ósmy poziom w Plants vs. Zombies. I dlatego później wyszedł drugi rozdział tej samej piosenki, bo postanowił, że nawiąże i zrobi część drugą piosenki i nazwał ją Zielona Mila, bo jak wiadomo, zombie w Plants vs. Zombies są zielone, czyli takie, jakie wyglądają w prawdziwym życiu. Możemy zacząć stawiać ziemniaki, żeby nie zostać zaskoczonym. O! Pojawił się pierwszy... Mamy problem, nie mogę postawić tego. Nie mam zielska. O, już mam wystarczająco. Zielska słońca. I postawimy to. Ten się nie będzie spodziewał. To nie będziemy marnowali teraz kasy na to. Kurwa, ale ta muzyka jest dobra. Stawiamy kolejnego ziemniaka. Tutaj musimy postawić repeatera kolejnego, czyli Wieloszczyna. Wieloszczyna to brzmi jak jakaś taka polska miejscowość. Trochę jak Zalesiewicko. Wieloszczyna. Brzmi taka południe Polski, gdzieś, gdzie żadna ludzka dusza nie powinna nigdy stąpać. Trochę jak Zalesiewicko. Już nigdy nie byłem, muszę przyznać. A brzmi ciekawie. Lepiej by było, jakby to było leś... O kurwa. Wyskoczyli z ziemi jak zombie. Ten jest podstępny jakiś z tym Ku Klux Klan pierdzielony. Trzeba go spowolnić lekko. No można te stawiać ziemniaki. Nie można miny postawić, ale kurwa ziemniaki można, o chuj chodzi. A to już koniec. Dostaliśmy... Co to kurwa jest? Co to jest? Squash. Squashish zombies. No, te robi zombie jak ja twoją matkę. O. Mamy kolejny poziom. W sumie nic nowego się nie pojawia.
Squash to chyba jest insta-kill, więc nie wiem, czemu miałbym go zamiast miny używać. Więc w takim razie ja po prostu zobaczymy się, jak skończę ten poziom, bo może zamiast tych cherry bombów go użyję. Zobaczymy się, jak skończę ten poziom, albo jak coś nowego się w nim pojawi, bo wątpię, że coś się pojawi w nim nowego. O kurde, co to jest? Z zombie właśnie wyleciał prezent. Się nie mogę rozproszyć. Kliknę go. Mini games unlocked. Play them in the main menu. Minigry nam odblokowało. Zajebiście. Tego się nie spodziewałem. A mamy już 3600 pieniędzy, więc może jak będziemy już kończyć ten rozdział, będziemy mieli wystarczająco kasy na to, żeby było nas stać na poszerzenie ilości naszych nasion. Choć teraz póki co mam wrażenie, że i tak z dużej ilości nasion nie korzystam. Duża fala zombie, a jestem nieprzygotowany. Kurwa, zjadł mi od razu. Okej. No i oprócz oczywiście minigierek osiągniętych w tym poziomie dostaliśmy... Co to jest? Kurwa, bestia jakaś. Shoot space in three lanes. Three Peter. To jest już taka zaawansowane stadium. To już nawet nie jest jakoś, kurde, tak po prostu, tylko to jest na kacu z rana stoicie nad tym kurwa kiblem i ściacie, tu leci jedna linia, tu leci druga, tu leci trzecia, na trzy linie idzie, lidą te szczyny i musicie wycelować, tak? Musicie kurwa przycelować, żeby to wszystko wleciało do środka, a nie na dywan wyłożony w łazience, jakiś idiota postanowił zrobić dywan w łazience.
Drogie to było. Teraz się w sumie zorientowałem. No dobra. Za 3. Widzę, gdzie to się może przydać. Więc nie będę jakoś mocno tego wyzywał. Spróbuję tego użyć. Ten squash się wydaje przydatny. Ale też Snow Pea było bardzo przydatne. Wiem, co trzeba zrobić. Trzeba tutaj położyć te tripitery. Tutaj położyć zimne. Tutaj położyć repeatery i tutaj położyć ziemniaki.
The zombies are coming. Brains.
W sumie nie będę kładł. Skupię się na tych, na słońcach. W sumie jak mamy zamiar te repeatery popostawiać, zrobić na nich trochę miejsca, to troszeczkę dalej trzeba je będzie postawić. Zobaczymy, co tu wyjdzie z tego na tym poziomie. Chciałbym również podziękować żelkom Haribo. Ja pierdolę, jakie one są zajebiste. Niebo w gębie. Stawimy to w ten sposób. Nie mogę go wcześniej postawić, bo mi zeżre kwiaty. Ten zombie. A tak to siup zrobimy. Kurwa. I mamy już taką podstawową linię obrony tak naprawdę ułożoną. Tutaj te za jednym razem ściągnie. Stawimy to tak. I już będzie można zacząć inwestować w te gówno. I napierdzielamy. Tutaj nie będę mógł postawić tripiterów, bo jedna linia się zmarnuje. Jeżeli one rzeczywiście na trzy linie napierdzielają. Zrobimy to w ten sposób.
Siup, siup, siup. No, tych słońc dostaję. Tutaj dziabniemy tego. No i póki co w sumie nie musiałem użyć miny, ale zaraz mocna fala będzie. A ja po raz kolejny jestem tak naprawdę bez niczego. Muszę zobaczyć, może na tej fali wynorzą się z podwody, to zobaczę, na jakim poziomie one się wynurzają. Zaczniemy te lodowe stawiać. Jak już popostawiamy te lodowe, będzie można postawić te tripitery tutaj i no. I będzie całkiem nieźle sytuacja wyglądała. Ten to co? Co on robi? Dobra. Tutaj squash będzie potrzebny. Nie wiem, kiedy on się wynurzy, ale oby jak najszybciej. Ups, nie to. Oj, ja nie wiem. Chyba muszę tak zrobić. Inaczej nie zrobię. Tak, on się pojawia dopiero jak coś gryzie, to trochę średnio. Tu możemy postawić już tego tripitera sobie. Rzeczywiście napierdziela na 3T. Dobrze, to dobrze. I od razu go zabezpieczyć ziemniakiem. I nie mogę ściągnąć tego ziemniaka stąd, dopóki nie będzie mnie stać na więcej ziemniaków. Przez te podwodne skurwysyny. Znaczy, dopóki nie będzie mnie stać mnie stać cały czas, tylko nie mogę, musi mi się odnowić. Dobra. Odnowił mi się. Do tego zabiją. Robimy tak. Robimy hop, robimy hop, robimy hop. I tu wstawiamy tego. I w sumie to nie zdążyliśmy nawet całego setupu zrobić. Przeciwko tym.
No nie wiem, no wydaje mi się, że nie nadają się zupełnie na to, jaki to jest tryb gry. Się strzelają na trzy linie, ale ich koszt jest taki duży, że zanim my je rozłożymy, to nie możemy się porządnie rozłożyć w ogóle z niczym innym. Jest trochę taki overkill. Zwłaszcza tutaj, o. Tu mamy jakieś gówno, dostaliśmy za ten poziom, co to jest? Ile minut? 38. Aquatic plants that pulls zombie underwater. 2 za 25 słońca. I chyba mi się bardziej przyda niż ten tripiter. No, mamy skoczków z powrotem. Robimy tak, tak. Bierzemy tego, bierzemy tego, bierzemy to. I weźmiemy... W sumie squasha już nie potrzebujemy, możemy zrobić tak i tak. Bo w takim razie squasha używaliśmy tylko dlatego, że nie można miny postawić na wodnym padzie, więc teraz możemy zrobić kelpa i możemy mieć minę. Plus tych ziomków będziemy mogli zignorować przez jakiś czas. I zapewne widzimy się, jak zobaczymy, jak to działa i później już na końcu poziomu. Dobra, możemy zobaczyć teraz, w jaki sposób on działa. Jest sobie ta roślina. Jest sobie ta roślina i se wciąga. To w sumie tyle. Myślałem, że coś ciekawszego, ale odnawia się to tyle, że nie wiem, czy będzie jakieś super przydatne na co innego niż te skurczybyki takie. Dobra. No i tak oto kończymy kolejny poziom, który był prościutki jak kurwa klucze do auta. Będziemy jeździć. Drive through, drive by. Możesz teraz odwiedzić sklep pojebanego Dariusza. Okej. Okej, znalazłeś klucze do mojego auta. Wiesz, co to kurwa znaczy? To znaczy, że Tuku Luku Dave'a jest otwarty na biznes. Zobacz sobie, może znajdziesz coś, co lubisz. Kurde, rośliny.
To jakieś niezłe rośliny, bo tu są podwójny słonecznik. Ciekawe, ile on... Mogę zobaczyć? Nie mogę zobaczyć nawet, co on robi. I jakiś maszynowy szczacz. Co to jest? Pool cleaner, extra line of defense on levels with pool. A to pewnie są takie te kosiarki, tylko że do wody. To są... Na to musi zombie stanąć, żeby się jebnąć, a to jest kolejny slot na nasiona. To odblokujemy chyba w tym poziomie już. O. Śmieszne rzeczy zaraz... Co? Śmieszne rzeczy o procesie zombie. Czasami robią się bardzo mali i bardzo źli. Strzeż swoich błyskotek. Co? Kurwa? A rzeczywiście są, kurwa, cyniminis. Błędnie cynamonowe.
The zombies coming.
Dobra. Pierdzielniemy ich. Ciekawe, że mają tyle samo HP, mniej HP mają. Ale dziwnie się teraz gra z takimi, kurde, tymi i shooterami pojedynczymi. Jak ja zawsze przyzwyczajony byłem do podwójnych. Tego trzeba zabić jak najszybciej. Zapomniałem, że muszę strzec linii wodnej. Tak. Raczej co, można ich wysadzić miną od boku. Dobra. Jest kolejna ściana, mamy serię ścian niepenetrowalnych, nikt ich nie spenetruje. Można... Kolejna bomba. Rzucimy sobie drugą warstwę muru, żeby była.
Mamy tutaj już wszystko możemy położyć, więc jest zajebiście. Nie wiem, po co mi ta lilia jest. Mogę co najwyżej zrobić coś takiego. Coś takiego. Siup. Siup, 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 siup. I chyba nie dobiegniemy do tego. Do pełnego 5000. Może bardzo chciałbym. A huge wave of zombies. A to ostatnia fala teraz będzie. Ostatnia fala na ostatnim poziomie. Zastanawiałem się, czy nie zrobić czegoś takiego. Czy nie na przykład... O, dostaliśmy chili. Zaraz dokończę. Nie, mamy 5000. Zniszczy całą linię zombie. To się przyda nam bardzo. Ale... O. To zaraz zobaczymy. Nie, to zobaczymy w następnym odcinku. A póki co tak. Kupimy sloty. Ile? Kurwa. Pojebało go. No jest, naprawdę jest pojebany Dawid. Dobra, czy tam Dariusz. No i w taki oto sposób kończymy. Powiedzcie mi, bo mam pomysł taki, żeby nie przestawaj mi grać, kurwo jebana. Mamy taki pomysł, żeby robić streamy z Plants vs. Zombies, żeby nie pomijać tych odcinków w gameplayu, tylko żeby one pojawiały się na streamach. Później będą pełne zapisy ze streamów i powiedzcie, co o tym myślicie, że będą później robione z tych odcinki, ale też będą pełne zapisy, bo jak ktoś chce sobie zjeść coś i tylko po prostu oglądać te coś w tle, jak leci jakieś granie, to napiszcie, jak chcecie. I no, napiszcie, co myślicie o takim formacie, no bo muszę taki format dawać, bo chyba, bo po prostu część tych poziomów jest nudna, jest powolna i jest długa. No. I dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Subskrybujcie, walcie dzwona codziennie, rano i wieczorem. Lajkujcie w górę, w dół, nie obchodzi mnie to. Zostawcie w komentarzach odpowiedź na moje pytania i elo.